Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku z Crasha. Nie robię z tego żadnej serii, ale tam mówię coś tam znowu spróbujemy podziałać. Tu wam może pokażę, co mi się już udało do tej pory przejść. Proszę. Plansza zimowa. Swoją drogą powiem szczerze, im dalej w las, tym trudniej. Tu mamy bagna, Dingodila. Tu mamy Azję. Swoją drogą, ten, jeżeli chodzi o te plansze, to bardzo ona się wpasowuje w klimat noworoczny. Także tu mamy również, tak jak tak powiedzmy, nazwijmy to misje, misje poboczne. Tu mamy również retrospekcję z taśmami. O swoją drogą też bardzo, bardzo wymagająca poziomy, może wam pokażę, proszę. Ale na szczęście nawet mi się udało w większości wbić max. W sumie jednego nie ukończyłem tego, ale to muszę jeszcze jakiś patent na to zdobyć, bo tu jest naprawdę mega ciężko. I tu mi brakło też jednej skrzynki, bodajże, czy dwóch, i muszę też właśnie wrócić za jakiś czas ogarnąć. Także tu mamy planszę, ja to mówię planszę piracką. Z tego właśnie jest jeden odcinek na kanale. Swoją drogą troszkę mi tam nie poszło za dobrze. Niestety. No i to jest początek, tak? Pustkowia, zomowiska. No. Ale jeszcze powiem tak szczerze, że bardzo fajne w tej grze, w tej grze jest, troszkę mi się kamera przestawiła. Bardzo fajne w tej grze jest maksowanie, maksowanie poziomów. Dlaczego? Już mówię. Żeby wymaksować poziom, to wam może pokażę, tak? Mamy sześć, sześć kryształów do zdobycia. Trzy kryształy to są skrzynki, tak? Kolejny kryształ to jest bodajże yy, przejść planszę, nie tracąc więcej niż trzy życia. Kolejny to jest ukryty klejnot. No i tam szósty dostajemy za, za wszystko, tak? Yy, także tutaj mówię, no bardzo fajne. I do czego zmierzam? Przykładowo, przechodzimy sobie tam raz, możemy sobie zebrać wszystkie skrzynki i mamy trzy, trzy diamenty, kryształy, diamenty. Yy, I to nam się już zapisuje. Potem wracamy, przykładowo, i na przykład nie zbieramy sobie skrzynek, tylko idziemy tak, żeby nie stracić życia, no i nam się dopisuje czwarty diament. Więc mamy już cztery, tak? Następnie możemy szukać sobie klejnotu, także to nam się w ogóle nie resetuje, tylko każdy, że tak powiem, postęp na planszy się zapisuje, więc to jest akurat spoko. Także jeśli by ktoś chciał tam wymaksować, ja pewnie z czasem wrócę, będę maksował po trochu, chociaż mówię, nie od razu, bo to jest taka pozycja, która naprawdę troszeczkę nerwów zjada, a też nie o to w tym chodzi. Naprawdę bardzo fajna odsłona, uważam, że godny, godny następca poprzednich części. Chociaż bardzo darzę sentymentem, sentymentem yy, oryginalną trylogię, w sensie oryginalną, tak? Pierwszą trylogię, chyba najbardziej. Dobra, no to co? Lecimy tutaj, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Może nam się uda coś tam ugrać. Zobaczymy. Troszkę mi się kamera, przepraszam was bardzo. Tak po amatorsku, ale to też nie jest jakiś kanał, nie wiadomo co. Dobra. Lecimy z tematem. Mamy tutaj dinozaury, więc fani Parku Jurajskiego myślę, że będą zadowoleni. O! Coś wam to przypomina? Bo mnie te żółwie z pierwszej części Crasha. <clears throat> Także to już naprawdę <clears throat> poziomy są wymagające. Żeby to wszystko naprawdę przejść na maksa, no to trzeba troszeczkę poświęcić czasu. O, udało się. Mamy maskę. Może was nie będę znowu zanudzał i nie będę robił nie wiadomo co, bo to też nie o to chodzi. Sobie przejdziemy razem jeden poziom i, i zobaczymy co dalej. Mamy save'a, także elegancko. Ogólnie gram w tym trybie y, współczesnym, czyli że nie muszę zaczynać od początku, tylko od punktów kontrolnych. Także... Ale następnym razem jak będę grał, to mam właśnie w planie przejść sobie właśnie klasycznie. Czyli normalnie z życiami, bo, bo jednak to miało swój urok. To miało swój urok.
Lecimy dalej. Ten podwójny skok tutaj to jest rewelacja. Jak wiemy, w trójce mieliśmy te podwójne skoki. O, mamy nawet taśmę, udało się. Ogólnie z taśmą jest taka ciekawostka, że ona się pojawia tylko wtedy, kiedy nie mamy straty życia. W sensie, jeżeli stracimy życie już chociażby jeden raz, to ona znika, więc żeby tę taśmę zdobyć, to też do, do tego momentu trzeba, trzeba dojść bez straty życia. Potem musimy po prostu od nowa. Taka ciekawostka. Także mówię, staram się robić wszystko jak mogę, ale też jak widzę, że już faktycznie mi coś ten, to idę dalej i kiedyś tam się wróci i się będzie, myślę, to, tak jak mówię, maksować. Ale to... O, mamy jakiś bonus. Przepraszam jeszcze, kurde. Muszę coś z tą kamerą zrobić, bo to jest takie, tak nie może być. Muszę to poprawić. Dobra. Co my tu mamy, żeby to jakoś ogarnąć? Raz, dwa. Ojejku. Dobra. Spróbujemy jeszcze raz. Jeżeli mi się nie uda, no to nie będę was tym zanudzał, pójdę dalej, a, a sobie do tego wrócę po prostu i... No i masz. Może być ciężko tutaj. Te bonusy nieraz naprawdę, im dalej w las, tym jest, tym jest naprawdę bardziej wymyślnie. Kurczę, no. Bo muszę inny patent obrać. Bo coś mi to nie wychodzi. No i ogólnie też chcę zwrócić uwagę, że... O ja... Dobra, moi drodzy, ja nie będę tutaj, bo mówię, muszę na spokojnie, a też nie chcę, żeby odcinek trwał nie wiadomo ile. Przejdę sobie bez tego bonusa, a do tego wrócę i tyle. Bo to bez sensu, żebym was też...
No i oczywiście mamy również te maski, tak? Dzięki którym, dzięki którym możemy robić różne rzeczy, tak? Spowalniać czas, yy, sprawić, żeby, żeby się na przykład jakieś platformy pojawiły lub znikły. Także mówię, no jest tego. Czy na przykład jakąś mamy też taką maskę, która nam daje, że tak powiem, yy, która nam daje yy, moc uderzeń, że tak powiem, tak? Kręcimy się w kółko, taki młynek. Więc mamy różne, różne możliwości. Wyskoczymy. Ajajaj. Spróbujemy stąd jeszcze. Udało się. Tam chyba nic nie ma. Więc lecimy dalej. Mamy save'a. Fajnie. Dobra. Hop. To jest też bardzo fajne. Uważam, że tutaj twórcy też bardzo fajnie zrobili z tymi... Ojejku, tam był ten diament. Cholera. To następnym razem sobie do tego wrócę i po prostu przejdę jeszcze raz, ale to już... No i proszę, mamy metę. Udało się. Szału nie ma, bywało lepiej, ale mówię, też nie polega na to, żeby was zanudzać. Chciałem wam po prostu pokazać troszkę. No i tyle, tak. Poziom ukończony, no jak widzicie, mamy dwa diamenty. No i udało mi się też przejść, nie tracąc więcej niż, niż yy, trzy życie, tak? Więc też mamy te, no i to mamy już zapisane. Mam też taśmę, też się udało, więc, więc tak naprawdę zostało mi zebrać wszystkie skrzynki. No i ukryte, ukryte trofeum, ale z tym ukrytym trofeum to nie ma problemu, wiem gdzie jest, więc spokojnie. Także sobie przejdę, mówię już ten, także tyle ode mnie, ja was pozdrawiam. Dzięki za oglądanie, no i co, myślę, że coś tam jeszcze wpadnie, ale co, no to zobaczycie na bieżąco, mówię. Trzymajcie się, na razie, cześć.